Cześć, nazywam się Justyna Leśniak i jestem logopedą. Głoski szeregu szumiącego, to znaczy szy, ży, czy, dż, pojawiają się w mowie dziecka między czwartym a piątym rokiem życia. Z mojej praktyki logopedycznej w placówce przedszkolnej wynika, że wiele dzieci ma problem z ich wypowiadaniem. W wielu przypadkach obserwuję, że dziecko sześcioletnie wypowiada prawidłowo głoskę r, a szereg szumiący zastępuje szeregiem syczącym. Dlaczego zatem szumienie jest dla dziecka kłopotliwe? Głoski szeregu szumiącego wymagają szerokiej pionizacji języka. Temu zagadnieniu poświęciłam jeden z filmików na moim kanale. No ale okej, pokrótce. Jednak opowiem, w jaki sposób powinien być ułożony język. Język znajduje się na górnym wałku dziąsłowym. Jest szeroki, a jego boki szczelnie przylegają do łuków zębowych. Po co? Aby powietrze przechodziło środkiem, a nie bokami. Jeśli przechodzi bokami, to mamy wtedy do czynienia z tak zwanym seplenieniem bocznym. W układzie języka tkwi cała filozofia głosek szumiących. Dodatkowymi czynnikami, o których należy pamiętać, to zbliżenie do siebie zębów oraz wysunięcie warg ku przodowi. Wydaje się, że sz, ż, cz, dż to cztery zupełnie odrębne głoski, ale no nie do końca tak jest. Można uznać, że sz i ż to siostry, podobnie jak cz i dż. Dlaczego? Bo ż jest dźwięcznym odpowiednikiem sz, a dż cz. Układ i ruchy artykulatorów w przypadku pary pozostaje taki sam. Jedynie w jednej uruchomione są więzadła głosowe, a w drugiej nie. Jeśli dziecko ma sprawny język, umie go odpowiednio pionizować, nie ma problemów w postaci przerośniętego bądź skróconego wędzidełka podjęzykowego, to wypowiadanie głosek szumiących po odpowiedniej demonstracji nie powinno stanowić dla niego problemu. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli macie pytania, możecie je śmiało zadawać w komentarzach pod filmikiem. Będzie mi miło, jeśli zasubskrybujecie mój kanał i klikniecie łapkę w górę pod tym materiałem. Do zobaczenia. Cześć!